Takie szybkie przemyślenie. Quo vadis Europo, quo vadis świecie. Taki serwisik. Bierzemy oryginał Volvo. No, weźmy jedną ręką lipowato. O, taki ładny, o. Filterek nasz, nie? Proszę. Wygląda jak kupa kału. Ani Volvo, ani nic. UFO. Ale dokąd zmierzamy? Już nic sami nie potrafimy robić? Skandynawska marka. <laughs> Dumni Skandynawowie, nie? A tak samo dumni Europejczycy. Miłego i zdrówka.